Jest kolejny, kolejny jaź pewnie. Dzień dobry, z tej strony Marcin Czapliński. Witam Was na kanale Czapelfishing. Mamy połowę marca, a przywitało nas dzisiaj, e, przywitała nas dzisiaj zima. W nocy był nawet przymrozek. Rano pokazuje zero, minus jeden. No, będzie temperatura wyższa. A ja wybrałem się po raz kolejny z federkiem w poszukiwaniu kleni. Zobaczymy, czy ta zmiana pogody całkowicie odetnie ryby i nie będzie brań, czy jednak uda mi się coś złowić. Już stanowisko rozłożone i robimy zaraz pierwszy rzut. Standardowo federek. Standardowo mamy zanętę z chleba tostowego z dodatkiem zanęty leszczowej. Zobaczymy, czy się uda coś dzisiaj przechytrzyć. I pierwszy rzut. Ogólnie pogoda to jest fajna, bo nie ma wiatru. Może jest trochę mroźno, ale nie jest tak odczuwalne zimno. Poczekamy, pochodzimy. Trochę w jednym, trochę w drugim miejscu. Zobaczymy, czy się coś uda. W międzyczasie będziemy donęcać, tak jak zawsze. No nie, jednak jakiś leciutki wiaterek jest.
No zobaczymy, czy zmiana pogody wpłynie na żerowanie ryb. Na razie nad wodą cisza. Nie widać żadnej aktywności ryb. Nic nam nie zostało, jak cierpliwie czekać. Czekać na jakieś fajne branie. Więc czekamy. Totalna cisza. Nic się nie dzieje. Chyba zarzucimy tutaj jeszcze ostatni raz. Napijemy się herbaty i zmienimy miejsce. Może trochę dalej podamy przynętę. Bliżej brzegu. Dobra, pijemy herbatę. Czekamy na branie. Ale jakoś chyba to czarno widzę dzisiaj. Widocznie taka zmiana pogody mocno wpłynęła na ryby. No jest zimno, nie ma co mówić. Ostatnie dni były naprawdę ciepłe, gorące. Aktywność ryb też była dużo większa. No wczoraj nas zaskoczyła znowu zima. Bo przecież mamy zimę, no to nie powinniśmy się dziwić. I widzę, że dzisiaj to jest cisza totalna. Nic się nie dzieje. Dobra, pijemy herbatę. Jak się nic nie będzie działo, przejdziemy jeszcze w inne miejsce. Ale się jeszcze nie poddajemy. Póki mocno nie zmarzniemy, popróbujemy. Ale spartoliłem, ale spartoliłem. Ajajaj. No zostajemy w tym miejscu, kurde. Fajne branie. No to trzeba cierpliwie tu poczekać.
Branie bliżej brzegu z mojej strony. Trochę inaczej teraz rzuciłem, ale niech postoi. Kurde, fajne branie było. I to na dwa razy. Mogłem jeszcze chwilę poczekać, bo przy pierwszym... Dobra, nie ma co <laughs> rozmyślać, zastanawiać się. Trzeba poczekać na kolejne branie. Było jedno, to może jeszcze będzie jedno. A może właśnie... <coughs> O Boże, o Boże. Może jakieś słoneczko wyjdzie, bo coś się przybija, to może te ryby obudzą się i będziemy łowić. Dobra, czekamy. Ja, ja nie widziałem brania, tylko mi krzyknąłeś, bo pokazałem ci ten.
Dwa razy szepnął węd, hasnął węd.
Od tego ziela.
Się bawił, bawił się trochę i w końcu zdecydował.
No. No jest fajny. No. Nie, nie, ja spokojnie poradzę.
Taka jedna cieszy chociaż.
No, ja na taki cel.
Ja. Ale coś mu sporo mu zeszło z tym braniem.
Tak.
Sporo mu zeszło, nie.
Śliczny.
Pyknąć zdjęcie?
No, zaraz mi pykniesz, czekaj.
Połapał ktoś później.
No, słyszałem właśnie. Piękna rybka i wraca do wody. No i udało się złowić klenia. Wyczekałem branie. Branie bardzo takie na raty. Próbował, próbował przynętę. I wreszcie, wreszcie było piękne przegięcie wędki. No i udało się wyholować. No, czekamy na kolejne branie. Popijamy herbatę i czekamy. Przemieszczamy się, szukamy kolejnego miejsca. Niestety więcej brań tam nie było. Jeden trafił się fajny kleń. Jedno fajne jeszcze branie, które na początku spartoliłem. Teraz poszukamy sobie, trochę się przesuniemy. Może w innym miejscu będzie lepiej. Spróbujemy tutaj.
I czekamy. O, coś, coś się dzieje. Coś się dzieje. Padła bateria, ale udało się złowić kolejną rybę. Niedużego jazika.
Puszczamy, łowimy dalej. I co? Jakieś brania były. Udało się jazika złowić. A teraz ucichło. O, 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 branie, branie. Jest kolejny, kolejny jaź pewnie. Tak, to jest jaź, poszedł mocno w górę. Jest. Piękny jaź. Piękna ryba. O, już się wyhaczył? <laughs> Szybko, piękny. Piękny jazik. Piękny jaź się trafił. Wypuszczamy kolegę i czekamy na kolejne branie. Piękna ryba, naprawdę przecudna.
Puścimy go tutaj. No, ślicznie odpłynął. No to łowimy dalej. No, tak mi się wydaje.
To był ten ten?
No, to będzie leszczyk. Czy płotka? Płotka i tylko ładna, co? A to pięknie z zielkiem, co?
No. Jedno płynęło i zaliczamy. No ładnie.
Ładna, co?
No to.
I wszystko. No to takich opołowić sobie na klasyczka, co?
To było bardzo.
Było bajka. No, już się wypięła. Śliczno, co? Kończymy na dzisiaj. Udało się złowić jazie, klenia. Były jakieś tam brania. Może jeszcze nie było super cudownie, bo dzisiaj było naprawdę zimno, to też na pewno wpłynęło na, na te brania, ale dzień udany. Dzięki za oglądanie. Ja zmykam do domu. Do następnej relacji. Cześć!